Księga Rodzaju, rozdział piąty. Jest to księga narodzin ludzi. Kiedy Bóg w owym dniu stworzył Adama, stworzył go na wzór Boga. Stworzył ich jako mężczyznę i jako kobietę. I pobłogosławił ich. W tym dniu, kiedy ich stworzył, nadał im imię Adam. Adam żył już dwieście trzydzieści lat, kiedy zrodził syna na swoje podobieństwo i wzór. Nadał mu imię Set. Po zrodzeniu Seta liczba dni Adama doszła do siedmiuset lat. I zrodził jeszcze synów i córki. Pełna liczba dni, które Adam przeżył, doszła do dziewięciuset trzydziestu lat. Wtedy umarł. Set dożył już dwustu pięciu lat, gdy zrodził Enosza. Po zrodzeniu Enosza Set żył siedemset siedem lat. I zrodził jeszcze synów i córki. I pełna liczba dni Seta doszła do dziewięciuset dwunastu lat. Wtedy umarł. Enosz dożył już stu dziewięćdziesięciu lat, gdy zrodził Kenana. Po zrodzeniu Kenana Enosz żył siedemset piętnaście lat. I zrodził jeszcze synów i córki. Pełna liczba dni Enosza doszła do dziewięciuset pięciu lat. Wtedy umarł. Kenan dożył już stu siedemdziesięciu lat, gdy zrodził Mahalalila. Po zrodzeniu Mahalalila Kenan żył siedemset czterdzieści lat. I zrodził jeszcze synów i córki. Pełna liczba dni Kenana doszła do dziewięciuset dziesięciu lat. Wtedy umarł. Mahalalil dożył już stu sześćdziesięciu pięciu lat, gdy zrodził Jereda. Po zrodzeniu Jereda Mahalalil żył siedemset trzydzieści lat. I zrodził jeszcze synów i córki. Pełna liczba dni Mahalalila doszła do ośmiuset dziewięćdziesięciu pięciu lat. Wtedy umarł. Jered dożył już stu sześćdziesięciu dwóch lat, gdy zrodził Henocha. Po zrodzeniu Henocha Jered żył osiemset lat. I zrodził jeszcze synów i córki. Pełna liczba dni Jereda doszła do dziewięciuset sześćdziesięciu dwóch lat. Wtedy umarł. Henoch dożył już stu sześćdziesięciu pięciu lat, gdy zrodził Metuszelacha. A kiedy Henoch zrodził Metuszelacha, Bóg okazywał mu swoje w nim upodobanie jeszcze przez dwieście lat. I zrodził jeszcze synów i córki. Pełna liczba dni Henocha doszła do trzystu sześćdziesięciu pięciu lat. Bóg upodobał sobie bardzo Henocha. A potem nie można było go nigdzie spotkać, bo przeniósł go Bóg. Metuszelach dożył już stu sześćdziesięciu siedmiu lat, gdy zrodził Lameka. Po zrodzeniu Lameka Metuszelach żył osiemset dwa lata. I zrodził jeszcze synów i córki. Pełna liczba dni które przeżył Metuszelach, doszła do dziewięciuset sześćdziesięciu dziewięciu lat. Wtedy umarł. Lamek dożył już stu osiemdziesięciu ośmiu lat, gdy zrodził syna. Nadał mu imię Noe, mówiąc: on przyniesie nam uwolnienie od naszych udręk, od umęczenia naszych rąk i od tej ziemi, którą Bóg objął swą klątwą. Po zrodzeniu Noego Lamek żył pięćset sześćdziesiąt pięć lat i zrodził jeszcze synów i córki. Pełna liczba dni Lameka doszła do siedmiuset pięćdziesięciu trzech lat. Wtedy umarł. Noe miał pięćset lat, gdy zrodził trzech synów: Sema, Chama i Jafeta.